Siema ziomki, ziomale, witam u Xantora na kanale w filmiku z misji z wiejskiego życia nad morzem. Filmik trochę opóźniony, bo już mamy poniedziałek 29 lipiec, a misje były 26 lipca. Ale dostałem komentarz na YouTube, że mam to nagrać, że zawsze się przyda. W końcu misje trwają 12 dni, a to jest dopiero tak, trzeci dzień. No. Więc jeszcze spokojnie można robić. Jest 2 tygodnie do następnych misji. Misje się kończą 2 dni przed końcem, tak więc jeszcze jest dużo czasu na robienie, tak więc jedziemy z tym koksem. Tak więc proszę bardzo. Tutaj oczywiście na początku jest dostępna jak zawsze do obejrzenia misja zbierania. Na początek mamy w pierwszym okienku do zebrania czarną dej. Ja jak zwykle trochę za mało zasieję. Nie wiem, tam na pewno jak się zasieje 200, to myślę zaliczy, nie? Te 70 potków. Tutaj nastawiłem 130 soku winogronowego i spokojnie mi starczyło. 100 sosu z orzeszków ziemnych zrobiłem, również starczyło. Akurat w tym przypadku banany liczyłem, 15 bananów musiałem zebrać i głupie jest to, że nie zalicza to w domu zbiorów drzewa, czy jak to się tam nazywa. Ja mam 5 bananów wrzuconych do tego domu zbiorów i automatycznie zebrałem ten dom i tam mi nie zaliczyło tego. Trzeba wejść po prostu do tego domu i ręcznie w środku pozbierać i wtedy by zaliczyło. Ale 15 razy musiałem zebrać. To nie jest dużo, bo prawie za każdym razem wypadało. No czasami co drugi raz. No i aha, dostajemy tutaj, zdaje się nie kliknąłem albo mi się nie zrobił zrzut ekranu. Mi się wydaje, że klikałem, ale dostajemy orzech, później się okaże. Drzewo orzecha pistacjowego, o tak, tylko tutaj nie kliknąłem. No i mamy misję pierwszą, już nie jest taka łatwa, bo trzeba zużyć albo mieć jeszcze już dojrzałe cytryny. Ja mam 5 cytryn, ja sobie tu pozwoliłem szczelić z armaty drzewnej, to miałem łatwiej, bo 5 cytryn od razu wypada przy strzelaniu z armaty. Butelki mleka na automacie to sobie przyspieszyłem. I oczywiście zasiać nawieść 43 cukrowej, ale łatwa misja. Tylko jak ktoś nie ma dojrzałych cytryn, to musi sobie nawieść, nie? I zrobić. Tutaj znowu nawożenie drzew, czyli 6 wiśni. No ja tych wiśni też chyba mam 5 albo 6 tutaj, ale już zebrałem drzewa i trzeba było to też. Ale też tutaj Nie wiem, czy pamiętam, czy strzelałem, bo wiśnie należą do technologii drzewnej też i też mi 5 wypada właśnie przy okazji. Sery oczywiście na ulepszaczu to się szybko robi, to akurat musiałem na chwilę odejść od telefonu wtedy, bo to akurat byłem na wyjeździe i mi się samo zrobiło, nie musiałem przyspieszać później. No i 40 pomidorków, oczywiście to są plony. No nie ma co czekać, bo to 16 godzin dojrzewa, tak więc lepiej nawieźć sobie. Później mamy znowu 40 plonów słoneczników. I znowu drzewka, kurczę, syropy klonowe, znowu, kurczę, 6 super konewek użyć, żeby klony, kurczę, zebrać. No ja trochę żałuję, że te drzewa pozbierałem, bo to wszystko miałem dojrzałe, jak już wszedłem do gry, nie? No, lepiej chyba nie zbierać drzewek, po prostu zostawić, nie? Bo tych klonów to ja chyba mam 6 albo 8, kurde, to spokojnie by mi zaliczyło. No i tutaj oczywiście 6 mocy. Nie, to nie jest moc, to jest na cukier maszynie. Na cukier maszynie 6 cukru klonowego, na ulepszaczu to szybko leci. No i tutaj następna misja to już jest na maszynie, trzeba nastawić 40 ketchupu, 40 winogron zasiać, zebrać i 8 mocy na cytrynowe szampany. No. I za tą misję dostajemy pudełko misji specjalnej, dostajemy takie oto nagrody, już widać co jest, nie muszę opisywać. I następna misja już po 50, bo tu już po odebraniu nagrody zwiększa się pula, 50 plonów, orzeszków i 50 butelek szampana. To jest, ja to mam na ulepszaczu, to szybko idzie szampany. No i 8 mocy na bąbelki sago. Następna misja już tutaj znowu plony, 50 niebieskich róż do zasiania. A mnie słychać w ogóle? Bo ja nie widzę. Ale dobra. Wyprodukuj 50 bukietów słoneczników. No tutaj bukiet maszyna nie jest w ogóle na ulepszaczu. Ja sobie sprawdzę, czy mi... Tak, to w trybie nagrywania tych zrzutów ekranu tu mi w ogóle nic nie pokazuje, bo to jest statyczny obraz. No i 8 mocy na miski sałatki owocowej. To jeszcze jest łatwe, bo to tylko 8 mocy, nic dodatkowo. I jedziemy z koksem tutaj na maszynie, na ulepszaczu jest oczywiście maszyna cukrowa, tak więc też szybko to się w miarę robi. 50 cukru. Tutaj oczywiście trzeba zużyć konewki, super konewki na wwiezienie tej dzikiej róży, bo to jest krzaczek, tutaj drzewko tak jakby. No i 8 mocy na marmoladę dzikiej róży. To jest na razie łatwe.
Bo będzie oczywiście, o tutaj zaczyna się trudniejsza sytuacja, bo musimy ukończyć misję zbierania i właśnie dostajemy drzewko, z którego na początku nic nie wypada i trzeba użyć 8 super konewek, najlepiej super, bo po co marnować po 4 zwykłe konewki, żeby zdobyć orzeszki pistacjowe i od razu zrobić 8 chałupów pistacjowych. Właśnie, bo potrzebne są już te pistacje od razu do przygotowania tych chałupów pistacjowych. Oczywiście plony 60 bawełny to już nie mówię, no bo to wiadomo, to zwykłe plony, które rosną 6 godzin. I dostajemy tutaj nowoczesną końską lampę do postawienia w domu Darka. Ja to sobie tak postawiłem, żeby było coś tu widać. Drzewko pistacjowe też już powinniśmy wcześniej sobie zarejestrować, ale ja zapomniałem zarejestrować, ale nowoczesna końska lampa się rejestruje 3 minutki. Dostajemy 2 punkty dekoracji i galerii, 2 żółte żetony i następna misja 9. Dobra kolejność? Kurde, bo 9, zgadza się, 9. Tu już właśnie jest taka sytuacja, że jak ktoś zebrał sobie kufry już wcześniej, to nie zrobi tej misji. Ja tak miałem poprzednim razem, przez 12 lipca, ale teraz sobie zostawiłem kufry i trochę musiałem poczekać, aż się po prostu pojawią i zrobiłem, tak. Oczywiście 60 bukietów niebieskich róż to już bez ulepszacza dosyć długo się robi, ja sobie musiałem przyspieszyć. Plony 60 lnu łatwe, tylko że to lento na wyspie. Dobra. Później jest 60 fasoli normalnie na nadmorskiej farmie, 60 steków z dziczyzny, to też już jest na ulepszaczu. Dziczyzna już się robi na ulepszaczu, tylko ja mam dopiero trzeci poziom. Ale tutaj 8 budyniów pistacjowych właśnie znowu trzeba pistację nawieść 8 razy, żeby zrobić te budynie pistacjowe. I to już 16 konewek po prostu leci na tą pistację. W sumie. Dalej właśnie dosyć dużo tego drewna cedrowego, tak więc obowiązkowo jak ktoś chce od razu to zrobić, trzeba użyć super piły po 2 i zbieramy drewno cedrowe, zalicza oczywiście 8 super konewek na pigwę i 8 misek duszonych warzyw, po prostu 8 mocy i jedziemy dalej. 12 misja, 3 drewniane deski. No to tutaj już się trochę, kurde, co zrobiłem, kurczę, drewniany panel musiałem przyspieszyć, trochę dużo tego poszło, tych, ale sobie przyspieszałem oczywiście. 60 tkanin lnianych to oczywiście na wyspie do poprzyspieszania.
Do robienia za OP. Dosyć drogo się na wyspie już robi za OP rzeczy. 8 mocy na koktajle cytrynowe i zrobione. I tutaj dostajemy wyspiarskie pudełko misji specjalnej. Tu już jest lepsza nagroda. Takie rzeczy dostaję, nawet super piła jest fajna. I tutaj, no kurczę, tu też wydałem dużo OP, bo miałem nastawiony klucz, który musiałem przyspieszyć, żeby robić te śruby. Oczywiście jak już się nastawi śrubkę jedną, to zalicza ten punkt, ale jak już się złowi 7 razy rybki, to nie warto przyspieszać tych śrub, bo i tak trzeba 10 minut poczekać na ósmy haczyk, tak więc robimy sobie śrubkę, śrubkę i na śrubki nie trzeba wydawać dodatkowo, bo i tak się czeka na rybki. 8 deserów pistacjowych to już jest na szczęście, nie trzeba nawozić drzewa pistacjowego, bo się robi te desery pistacjowe z tych dwóch potraw, co się wcześniej zrobiło. Tak więc to jest komplet już wtedy. I 14. misja, kto ma 6 miejsc, to od razu robi. Ja sobie od razu robię. Za jednym razem przetwarzam przed grzebki. 3 mocy na zwierzęta apteczki, 8 mocy na cytrynowo-bananowego, jakiegoś tam pewnie nie wyświetliła całej nazwy. Koktajl pewnie. I 15. misja, tutaj też nie trzeba, jak ktoś ma 6 miejsc, to od razu jedzie sobie, robi 6 lusterek zrobione. 60 tkanin bawełnianych trzeba na OP sobie nastawić na maszynie, na seryjnie. 8 banana split to oczywiście 8 mocy idzie. I 16. misja, 8 orzeszków włoskich, to trzeba sobie drzewko super konewkami ponawozić. Przygotować 8 mocy na 8 misek kandyzowanych orzechów, 3 mocy dodatkowo na 3 zwierzęce bandaże i zrobione. Dostajemy wtedy takiego źrebaczka, bo w sumie misja była cały czas o źrebaczku, który okazał się jednorożcem. Ja go postawiłem, żeby pokazać, ile daje punktów dekoracji. Daje dodatkowo 5 punktów dekoracji w takim niezbyt dużym obrębie. Niezbyt dużo. Jest to pewnie fioletowa szczotka, chociaż tego nie sprawdziłem, ale to są fioletowe szczotki. I tak wygląda. Rejestruje się godzinę. Dostajemy 2 punkty do galerii, 2 punkty dekoracji, 10 zielonych żetonów. Dodatkowo oczywiście później, no to chyba na drugi dzień właściwie, zarejestrowałem sobie drzewko pistacjowe. Za nie dostajemy aż 5 punktów dekoracji, 5 punktów galerii i 2 super konewki. A po zarejestrowaniu tego wszystkiego odbieramy sobie Drzewko przyjaźni, 88 zielonych żetonów i co najważniejsze, jeden dukacik i to jest wszystko. Tak zrobimy, to jesteśmy szczęśliwi, bo nie musimy robić żadnych misji, gramy sobie swobodnie i dziękuję oczywiście za oglądanie. Do zobaczenia za 2 tygodnie, niecałe 2 tygodnie, bo nagram pewnie w piątek albo w sobotę na następnych misjach. A chciałem powiedzieć, że dzisiaj ten film publikuję za chwilę, dosłownie jak tylko wyślę. A już dzisiaj też robię streama, live'a na żywo z wiejskiego życia, bo jutro i pojutrze nie mogę. Tak więc robię go 2 dni szybciej. A więc już zapowiadam, że live dzisiaj też będzie. I dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa!